W połowie i na początku lat 80. ABBA była tak niemodna. Cóż, czy można zrobić cyfrowe kopie? Ciekawy pomysł. W wieku 79 lat Bjorn Ulvaeus, jeden z głównych twórców ABBA, w końcu przerwał milczenie i ujawnił straszną prawdę o rozpadzie tego ikonicznego zespołu. Fani, którzy od dawna spekulowali na temat powodów ich rozstania, czeka szokujące odkrycie. W połowie i na początku lat 80. ABBA była tak niemodna. Myślałem, że to już koniec. Tak całkowicie. Teraz Ulvaeus otwiera się na temat prawdziwych powodów, które doprowadziły do końca ich muzycznej podróży, prawdy, które fani nie uwierzą. Bjorn Ulvaeus i Agnetha Fältskog od dawna byli celebrowani jako członkowie jednego z najbardziej ukochanych zespołów na świecie oraz jako jedna z najpiękniejszych, utalentowanych i fascynujących par na scenie w historii muzyki. Razem ucieleśniali magię, którą niewiele zespołów kiedykolwiek zdołało powtórzyć. Dzięki oszałamiającemu, pełnemu emocji głosowi Agnethy i utalentowanemu pisaniu piosenek oraz muzykalności Bjorna tworzyli emocjonalny i kreatywny kręgosłup ABBA, pomagając szwedzkiej grupie osiągać światową sławę raz za razem. Dla wielu fanów ich związek wydawał się niemal zbyt piękny, by był prawdziwy. Z zewnątrz reprezentowali idealizowaną formę miłości, utalentowani, piękni i odnoszący sukcesy. Ich chemia na scenie, uchwycona w niezliczonych występach i promocyjnych pojawieniach się, tylko podsycała fascynację. Nie chodziło tylko o muzykę. Chodziło o historię, marzenie o idealnym artystycznym i romantycznym partnerstwie. Ludzie podziwiali ich i zazdrościli im w równym stopniu, tworząc własne narracje wokół pozornie bajkowego romansu tej pary. Nawet teraz, dekady później, fani nadal piszą o historii miłości Bjorna i Agnety, tęskniąc za tego rodzaju głębokim połączeniem w swoim życiu. Dlatego wiadomość o rozwodzie Bjorna i Agnety była głębokim szokiem. Pod wieloma względami ogłoszenie to było odczuwane jako osobista strata przez miliony ludzi, którzy żyli pośrednio przez ich muzykę i publiczne występy.
To było coś więcej niż tylko rozwiązanie małżeństwa. Symbolizowało początek końca samego ABBA. Chociaż zespół przez kilka kolejnych lat kontynuował wspólną pracę, emocjonalne centrum zostało nieodwracalnie zmienione. Bez tej centralnej historii miłosnej dynamika zespołu, zarówno muzyczna, jak i osobista, nigdy już nie była taka sama. Lata później Bjorn opowiedział, jak i dlaczego zakończył się jego związek z Agnetą, ujawniając szczegóły, które tylko pogłębiły poczucie złamanego serca. Wbrew temu, co wielu mogło przypuszczać, że taki rozpad nastąpił po długich dyskusjach lub wspólnych decyzjach, Bjorn przyznał, że to on zainicjował rozwód. Sposób, w jaki to zrobił, był nie tylko nagły, ale także niezwykle bolesny. W tamtym czasie Agneta zmagała się z ogromną presją sławy i wyzwaniami macierzyństwa, czując się coraz bardziej izolowana i nieszczęśliwa. Bjorn natomiast stał się emocjonalnie zdystansowany, zmagając się z własnymi wewnętrznymi rozterkami. Zamiast stawić czoła tym problemom i próbować je rozwiązać, Bjorn podjął bolesną decyzję o odejściu, robiąc to w sposób, który wielu opisało jako zimny. Po prostu ogłosił, że idzie dalej, pozostawiając Agnetę zdruzgotaną. Latem 1969 roku, w okresie naznaczonym głębokim osobistym zamętem, Bjorn Ulvaeus i Benny Andersson wycofali się do małego domku na wyspie Vigsø, aby rozpocząć pracę nad nową muzyką. To tam, wśród odosobnionej ciszy szwedzkiego archipelagu, zaczęli tworzyć jedną z najbardziej ikonicznych i pełnych emocji piosenek ABBA, The Winner Takes It All. Według Andersona początkowa iskra do utworu nie pochodziła z w pełni ukształtowanego nowego pomysłu, ale z fragmentów starszych szkiców muzycznych, małych kawałków, które przechowywali przez lata, czekając na odpowiedni moment, by je ożywić. W tym czasie małżeństwo Bjorna z Agnetą Fältskog szybko się rozpadało. Chociaż oboje zgodzili się, że rozwód jest nieunikniony i być może nawet konieczny, emocjonalne skutki były znacznie bardziej skomplikowane niż prosta decyzja o rozstaniu. Dla Bjorna, który zawsze wyrażał swoje najgłębsze uczucia przez muzykę, istniała pilna potrzeba znalezienia sposobu na skierowanie swoich splątanych emocji, smutku, winy, złości i zamieszania, w coś namacalnego.
Muzyka była jego jedynym prawdziwym językiem, a pisanie tej piosenki stało się dla niego formą terapii. Początkowo demo piosenki nosiło roboczy tytuł The Story of My Life, co było szczerym przyznaniem, jak bardzo osobisty był ten utwór. Bjorn wlał wszystkie sprzeczne emocje, z którymi się zmagał, w szkic. Pierwsza aranżacja, którą stworzyli, była zaskakująco szybka, z równym niemal mechanicznym tempem. Jednak zarówno Bjorn, jak i Benny szybko zdali sobie sprawę, że ta wersja była zbyt sztywna i sterylna. Surowy ból, który Bjorn próbował wyrazić, po prostu nie pasował do zgrabnej, skocznej struktury. Rozpoznając tę niezgodność, odłożyli piosenkę na kilka dni, skupiając się na innych kompozycjach, pozwalając pomysłowi na oddech. 4 dni później wrócili do niej ze świeżym spojrzeniem i zupełnie innym podejściem. Anderson zasugerował, by przeramować piosenkę w stylu francuskiej chanson, bardziej płynnej, emocjonalnej formy muzyki, charakteryzującej się opadającą linią fortepianu i nieskrępowaną strukturą. Ta nowa aranżacja pozwoliła piosence oddychać i nadała jej bardziej otwarte, wyznaniowe uczucie, idealnie pasujące do lirycznego tematu straty i żalu. Aby dalej rozwijać pomysł, Benny nagrał surową taśmę z opadającą melodią fortepianu, śpiewając przypadkowe, brzmiące po francusku nonsensy jako zastępniki dla tekstu. To abstrakcyjne nagranie zostało następnie przekazane Bjornowi, który zabrał je do domu, by stworzyć ostateczne teksty. Według Bjorna proces pisania słów był niezwykle emocjonalny i nieco chaotyczny. Tej nocy mocno pił whisky, przyznając później, że przez większość sesji pisania był pijany. Jednak paradoksalnie była to także najszybsza sesja pisania tekstów, jakiej kiedykolwiek doświadczył. Główne linie tekstu wylały się z niego w przypływie nieocenzurowanych emocji w ciągu około godziny. Pisząc, Bjorn zmagał się z druzgocącą rzeczywistością tego, co on i Agneta mieli wkrótce sfinalizować. Chociaż ich rozwód był teoretycznie polubowny, w praktyce rozdzierał ich oboje. Nie było oczywistego złoczyńcy ani ofiary, wyraźnego zwycięzcy, ani przegranego, tylko dwoje ludzi, którzy kiedyś głęboko się kochali, ale nie mogli już dłużej razem żyć. Ta bolesna niejednoznaczność przeniknęła do sedna piosenki. Gdy teksty były gotowe, Bjorn nerwowo wręczył kartkę Agnety do przeczytania. Jej reakcja była natychmiastowa i głęboka. Zaczęła płakać. Chociaż Bjorn później publicznie twierdził, że piosenka nie opowiada dosłownie o ich rozwodzie, że jest fikcją inspirowaną ogólnym doświadczeniem rozpadu związku dla wszystkich zaangażowanych, w tym Agnety.
Jasne było, że słowa odzwierciedlały głęboką osobistą prawdę. Nawet jeśli wydarzenia w piosence nie pokrywały się idealnie z ich prawdziwą historią, emocje za nimi były całkowicie autentyczne. Pomimo osobistego kosztu, Agneta zgodziła się zaśpiewać główną partię wokalną w tym utworze. Gdy w końcu go wykonała, jej głos uchwycił poczucie bezbronności i złamanego serca tak czyste, że słuchacze na całym świecie byli przekonani, że słyszą prawdziwą historię. Każda nuta, którą śpiewała, wydawała się obciążona bólem utraconej miłości, rezygnacją z porażki i słodko-gorzkim akceptowaniem, że czasami w sprawach serca nie tym prawdziwych zwycięzców. Przez lata fani zastanawiali się, co naprawdę skłoniło Bjorna Ulvaeusa, by poprosić Agnetę Fältskog, by zaśpiewała The Winner Takes It All, piosenkę tak boleśnie surową i osobistą napisaną przez samego Bjorna, opisującą sceny złamanego serca zdrady i emocjonalnego wyniszczenia. Rozwód to już jedno z najbardziej brutalnych doświadczeń życiowych, ale prośba o wykonywanie noc po nocy piosenki, która tak bezpośrednio dotyka utraty własnego małżeństwa, zwłaszcza gdy słowa zostały napisane przez byłego partnera, wydaje się niemal okrutna. Jednak historia stojąca za tą decyzją jest głęboko spleciona z złożoną pełną emocji relacją, którą Bjorn i Agneta budowali i rozplątali przez lata. Aby naprawdę zrozumieć, dlaczego Bjorn wręczył Agnetie tę rozdzierającą serce piosenkę do wykonania, konieczne jest spojrzenie na fundament ich związku oraz pęknięcia, które od dawna formowały się pod powierzchnią, nawet gdy z zewnątrz wszystko wydawało się idealne. Kiedy Bjorn i Agneta spotkali się po raz pierwszy, ich więź była elektryzująca. Oboje byli młodzi, pełni pasji do muzyki i znajdowali się w kluczowych momentach swoich karier. Ich przyciąganie było intensywne i natychmiastowe. Pędzeni połączeniem miłości, ambicji i artystycznego entuzjazmu szybko się pobrali. Z perspektywy fanów i obserwatorów ucieleśniali marzenie o sukcesie miłości i jedności. Ale w tym marzeniu już zasiane były nasiona przyszłego złamanego serca.
Oboje, Bjorn i Agneta, byli głęboko ambitni. Ich kariery nie były po prostu częścią ich życia, były ich życiem. Muzyka dominowała nad wszystkim, często mając pierwszeństwo przed rodziną, odpoczynkiem czy potrzebami emocjonalnymi. Nawet po narodzinach ich dzieci nieustanne dążenie do sukcesu zawodowego pozostawiało mało miejsca na pielęgnowanie ich prywatnego związku. Na początku ich różne osobowości wydawały się uzupełniać. Agneta pragnęła emocjonalnego komfortu, stabilności i prawdziwej bliskości, bezpiecznej przystani od wymagającego świata zewnętrznego. Bjorn natomiast cenił strukturę, kontrolę i poczucie profesjonalnego celu. To, co początkowo wyglądało na drobne, możliwe do zarządzania różnice, przekształciło się w głębokie, poszerzające się podziały. Potrzeba kontroli Bjorna kolidowała z tęsknotą Agnety za miłością i zrozumieniem. Czuła się coraz bardziej odizolowana, podczas gdy on czuł się coraz bardziej przytłoczony emocjonalnymi oczekiwaniami, których albo nie mógł, albo nie chciał spełnić. Z czasem pasja, która kiedyś napędzała ich związek, zaczęła gasnąć, pozostawiając po sobie napięcie, urazę i emocjonalny dystans. Oboje poświęcili wiele dla swoich karier, ale robiąc to, poświęcili także części siebie i siebie nawzajem. To, co kiedyś było partnerską relacją równych sobie, stało się związkiem naznaczonym samotnością i niespełnionymi potrzebami. Kiedy podjęto decyzję o rozwodzie publicznie, przedstawiano ją jako polubowną. W rzeczywistości proces ten był rozdzierający dla obu stron. Decyzja Bjorna, by napisać The Winner Takes It All w tym okresie zamętu, nie była aktem okrucieństwa, lecz próbą radzenia sobie z jego własnymi splątanymi emocjami. Muzyka była jedynym medium, przez które mógł wyrazić dewastację, którą sam próbował zrozumieć. Ale dlaczego Agneta, dlaczego prosić ją, by śpiewała słowa, które musiały czuć się jak sztylet w serce? Odpowiedź częściowo tkwi w niezaprzeczalnej prawdzie, że Agneta była jedyną osobą, która mogła prawdziwie oddać głębię smutku tej piosenki. Jej głos, znany z emocjonalnej klarowności i wrażliwości, był w stanie przełożyć prywatną udrękę na uniwersalne uczucie. Żaden inny członek ABBA nie mógłby nadać The Winner Takes It All tej przejmującej mocy. Bjorn mógł napisać słowa, ale to Agneta tchnęła w nie życie. Życie, które rezonowało z milionami. Bjorn później przyznał, że choć piosenka nie była dosłownym opisem rozpadu ich małżeństwa, była silnie inspirowana emocjami tamtego momentu.
Kiedy Agneta po raz pierwszy przeczytała tekst, płakała nie z gniewu na Bjorna, lecz dlatego, że piosenka tak boleśnie oddawała prawdę, którą oboje przeżywali. Nie było zwycięzcy w ich rozstaniu, tylko wzajemna strata. Prosząc Agnetę, by zaśpiewała tę piosenkę, Bjorn nie próbował jej ukarać. Uznawał być może podświadomie, że tylko ona mogła w pełni udźwignąć i podzielić się emocjonalnym ciężarem, który oboje nieśli. Ich związek rozpoczął się od pasji i idealizmu, napędzany marzeniami o muzyce i miłości. Zakończył się złamanym sercem, ale także jednym ostatnim przejmującym aktem artystycznej twórczości. Piosenką, która przekształciła ich prywatny ból w coś ponadczasowego i pięknego. Według Bjorna Agneta stała się niezwykle zaborcza i pełna lęku, gdy popularność ABBA eksplodowała. To, co zaczęło się jako typowe obawy młodej żony i matki, przekształciło się w coś znacznie bardziej intensywnego i pochłaniającego. Agneta Agnieszka. Agneta nieustannie martwiła się, często irracjonalnie, o to, co może się stać jej lub jej rodzinie. Wyobrażała sobie wiele niebezpieczeństw: Bjorn zdradzający ją z fanką lub inną muzyczką, obsesyjny fan prześladujący ich katastrofy lotnicze podczas międzynarodowych tras koncertowych, które mogłyby pozbawić ich dzieci rodziców. Każdy aspekt ich życia wydawał się w jej oczach oferować nowe możliwości katastrofy. Te lęki nie były tylko przejściowymi myślami. Kształtowały jej codzienne istnienie. Przyjaciele i współpracownicy wspominali, jak Agneta często miała zmartwiony, pełen niepokoju wyraz twarzy, nawet w momentach, gdy wszystko wydawało się w porządku. Sława nałożyła na nią presję, która spotęgowała jej naturalną wrażliwość do punktu załamania. Ciągłe życie w świetle reflektorów sprawiało, że czuła się bezbronna, obnażona i nieustannie zagrożona. Sen nie oferował ucieczki od jej narastającego niepokoju. Zamiast znajdować odpoczynek, Agneta zaczęła cierpieć na koszmary nocne. Żywe, przerażające sny, w których wyobrażała sobie najgorsze tragedie dotykające jej rodzinę. Te epizody dodatkowo osłabiały jej zdrowie psychiczne, pozostawiając ją wyczerpaną i emocjonalnie niestabilną. Z czasem zmartania Agnety stworzyły samonapędzający się cykl.
Im bardziej niesna stawała się, tym bardziej odizolowana się czuła. Im bardziej izolowana, tym bardziej przytulała się i desperacko szukała zapewnienia. Jej desperacka potrzeba bezpieczeństwa i ciągłego potwierdzania ostatecznie nałożyła ciężki ciężar na Bjorna. Na początku mógł próbować ją uspokajać i wspierać, ale gdy jej lęki stały się bardziej pochłaniające, zaczęło go to przytłaczać. Zamiast zbliżać ich do siebie, niepokój Agnethy miał przeciwny efekt, wbijając klin między nich, który każdego dnia się poszerzał. Bjorn zaczął postrzegać jej potrzebę jako duszącą. Zamiast oferować pociechę, odsuwał się, stając się emocjonalnie chłodniejszy i coraz bardziej zdystansowanym. Ta zmiana w zachowaniu Bjorna nie przeszła niezauważona. Agneta, już bardzo wrażliwa, odczuła tę zmianę boleśnie. Człowiek, do którego kiedyś zwracała się po siłę, oddalał się, pozostawiając ją bardziej wrażliwą niż kiedykolwiek. W odpowiedzi stała się jeszcze bardziej zdesperowana, by zwrócić jego uwagę, co tylko przyspieszyło rozpad ich związku. Pęknięcia między nimi były już nie do ukrycia. Rosnąca obojętność i emocjonalna kontrola Bjorna znalazły odzwierciedlenie później w tekście The Winner Takes It All, gdzie wersy sugerują związek, w którym miłość zamieniła się w grę wygranych i przegranych bez możliwości odzyskania tego, co zostało utracone. Możliwe jest nawet, że w rosnącym niezadowoleniu i emocjonalnym głodzie w małżeństwie Bjorn zaczął szukać uczucia i potwierdzenia poza związkiem. Chociaż nic nigdy nie zostało publicznie potwierdzone, podejrzenia te były kolejnym druzgocącym ciosem dla już bardzo kruchego poczucia bezpieczeństwa Agnety. W obliczu męża, którego już nie rozpoznawała pochłoniętej zazdrością i złamanym sercem, Agneta zaczęła doświadczać powolnego, bolesnego, emocjonalnego oddalenia. To, co kiedyś była namiętną, wszechogarniającą miłością, zaczęło gasnąć. Zaczęła zdawać sobie sprawę, być może stopniowo na początku, że nie są już młodą, goniącą za marzeniami parą, którą byli kiedyś. Głębokie różnice między nimi, kiedyś pomijane w pośpiechu młodzieńczej pasji, teraz wydawały się nie do pokonania. Gdy napięcie i smutek między członkami zespołu stawały się coraz cięższe, efekty nieuchronnie przenikały do muzyki. Charakterystyczne brzmienie ABBA, kiedyś pełne radości i energii, przybrało ciemniejszy, bardziej melancholijny ton. Magia, która kiedyś zdobyła serca milionów, zaczęła przygasać.
Atrakcyjność grupy dla publiczności zaczęła słabnąć i stało się jasne, że ich osobiste problemy zaczynają przenikać na życie zawodowe. Rozpoznając tę zmianę, Bjorn podjął trudną decyzję. Nadszedł czas, by zakończyć działalność ABBA. Choć bolesne, wiedział, że zespół nie przetrwa dużo dłużej pod ciężarem rozbitych relacji i emocjonalnego wyczerpania. Agneta zgodziła się przynajmniej na zewnątrz. Jednak pod powierzchnią oboje byli głęboko sentymentalni, cicho opłakując nie tylko koniec zespołu, ale także utratę partnerstwa, które kiedyś znaczyło wszystko. Oboje nieśli wspomnienia lepszych czasów, wczesnych dni, pełnych pasji, śmiechu i marzeń oraz świadomość, że pomimo wszystkiego kiedyś istniała więź warta świętowania. Dla Bjorna decyzja ta zdawała się uzasadniona, gdy szedł do przodu. Ostatecznie znalazł stabilność, ponownie się ożenił i kontynuował karierę muzyczną. Ale dla Agnety lata po rozwodzie były znacznie trudniejsze, pełne samotności, emocjonalnego chaosu i desperackiego poszukiwania spokoju, który zawsze wydawał się być poza jej zasięgiem. Już w czasach świetności ABBA zmagała się z presją sławy, a po rozwodzie Agneta znajdowała gwiazdorstwo jeszcze bardziej nieznośnym. Dodatkowy ciężar samotnego macierzyństwa połączony z traumą rozbitego małżeństwa zaczął poważnie odbierać się na jej zdrowiu. Jej zdrowie psychiczne i fizyczne pogorszyło się, gdy zmagała się z lękiem, depresją i przytłaczającym poczuciem izolacji. W próbie zaleczenia ran po nieudanym związku, Agneta szukała ukojenia w serii romantycznych związków, z których żaden nie trwał ani nie przyniósł jej prawdziwego pocieszenia, którego pragnęła. Wśród jej partnerów był gwiazdor hokeja na lodzie, projektant mody oraz w szczególnie kontrowersyjnym rozdziale jej życia Håkan Lundberg, jej psychiatra, w czasie gdy próbowała ratować małżeństwo z Bjornem. Przekroczenie profesjonalnej granicy w tej relacji podkreśliło, jak bardzo Agneta stała się bezbronna i zdesperowana w poszukiwaniu jakiejkolwiek więzi, która mogłaby złagodzić jej ból. Jej wzór angażowania się w relacje z tymi, którzy mieli ją chronić, powtórzył się, gdy weszła w związek z detektywem ze Sztokholmu Torbjörnem Branderem. Został przydzielony do jej ochrony po otrzymaniu przerażających gróźb porwania jej dzieci oraz innych nienawistnych listów, które tylko pogłębiały jej rosnący lęk i nieufność wobec otaczającego ją świata.
Jednak ten związek również się zakończył, podobnie jak jej późniejsze małżeństwo z chirurgiem Thomasem Sonnenfeldem, związkiem, który nie mógł przetrwać w cieniu nierozwiązanych traum Agnety. W trakcie tego wszystkiego jej rodzinę dotknęła tragedia. W szczególnie druzgocącym okresie matka Agnety popełniła samobójstwo, co wydarzenie, które rozbiło jej już i tak kruchą poczucie stabilności i bezpieczeństwa. Rok później straciła także ojca, co spotęgowało jej żal i sprawiło, że czuła się bardziej samotna niż kiedykolwiek. Straty zdawały się potwierdzać jej najgorsze obawy, że świat jest niebezpiecznym, bezlitosnym miejscem, gdzie miłość i bezpieczeństwo mogą zniknąć w jednej chwili. Gdy jej zdrowie psychiczne pogarszało się, Agneta jeszcze bardziej wycofała się z życia publicznego. Przestała ufać otaczającym ją ludziom, odmawiała zwierzeń przyjaciołom czy rodzinie i wybierała cierpienie w milczeniu. Pomimo swojej sławy znalazła się bardziej odizolowana niż kiedykolwiek, była uwięziona we własnym umyśle, podejrzliwa nawet wobec tych, którzy próbowali pomóc. Jej lęk przed zdradą, opuszczeniem i krzywdą, obawy, które prześladowały ją od czasów świetności ABBA, teraz całkowicie zdominowały jej życie. W starkim kontraście do zejścia Agnety w emocjonalną izolację i powtarzające się złamania serca, Bjorn potrafił z łatwością ruszyć naprzód zarówno zawodowo, jak i osobowo. Kreatywność Bjorna nadal kwitła. Utrzymywał bliską współpracę ze swoim wieloletnim przyjacielem i kolegą z zespołu ABBA Benny Anderssonem. Razem płynnie przeszli do nowych muzycznych przedsięwzięć. Nawet gdy era ABBA dobiegła końca, partnerstwo Bjorna und Benny'ego przetrwało, pozwalając im eksplorować różne style i projekty poza oryginalną formułą popową zespołu. Pracowali nad musicalami, w szczególności S, który osiągnął znaczący międzynarodowy sukces i udowodnił, że ich kreatywna iskra wcale nie zgasła. W kolejnych latach ich współpraca przyniosła dalsze osiągnięcia, w tym wkład w musical sceniczny Mamma Mia Fenomen, który wprowadził muzykę ABBA dla zupełnie nowego pokolenia. Zdolność Bjorna do skupienia się na pracy wydawała się niemal bezwzględna w porównaniu z zamętem, z którym zmagała się Agneta. Jego psychiczna odporność i emocjonalna elastyczność pomogły mu przejść przez burzliwy okres po zakończeniu ABBA bez wpadania w te same pułapki lęku i depresji, które nękały jego byłą żonę.
Być może to jego pragmatyczna natura. Ta sama cecha, która kiedyś kolidowała z emocjonalną wrażliwością Agnety, teraz umożliwiała mu przetrwanie burz związanych ze sławą, rozwodem i zmianą kariery z relatywnym spokojem. Jego życie osobiste również rozkwitło w sposób, którego Agneta niestety nie doświadczyła. W 1981 roku, zaledwie kilka lat po rozwodzie, Bjorn poznał Lenę Kellersjö, dziennikarkę muzyczną. Ich połączenie było natychmiastowe i szybko się zakochali. W tym samym roku pobrali się, rozpoczynając to, co stało się niezwykle silnym i trwałym związkiem. W przeciwieństwie do jego burzliwego małżeństwa z Agnetą, związek Bjorna z Leną wydawał się oparty na wspólnych wartościach emocjonalnej stabilności i wzajemnym zrozumieniu. Więź między nimi okazała się głęboko odporna, trwając przez ponad 4 dekady, świadectwo osobistego wzrostu i dojrzałości, jaką Bjorn osiągnął dzięki wcześniejszym doświadczeniom życiowym. Co sądzisz o prawdzie stojącej za rozpadem ABBA? Zostaw swoje komentarze w sekcji poniżej. Mamy nadzieję, że ten film okazał się pomocny. Nie zapomnij zostawić polubienia, udostępnić i zasubskrybować kanału, jeśli Ci się spodobał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia.